Siemanko, <clears throat> witam wszystkich serdecznie na kanale AgroDave93. Dziś już mamy wtorek. Tak wam mówiłem, że Suzuki już było zarezerwowane, także wczoraj Suzuki pojechało do Częstochowy. Serdecznie tutaj pozdrawiam pana kupującego, bo jest naprawdę miłośnikiem takich aut. Jak tylko zobaczył, że takie auto się pojawiło na OLX, tak od razu musiał dzwonić i zakupić. Przyjechał, obejrzał, zobaczył. Wiem, że auto będzie odnawiane, trafiło do dobrego domu, także jestem bardzo zadowolony. <laughs> A najlepsze jest to, że Corsa też odjeżdża w tym samym kierunku do znajomego właśnie tego kupującego, który kupił Suzuki. Jak zobaczył też Corsę, no to od razu tylko za ile będzie do sprzedania, kiedy, od razu, żeby nawet jej nie wystawiać, tylko on przyjeżdża, zabiera. Także tyle. Ja teraz czekam na alternator. Założę alternator, założę założę alternator, wszystko podłączę, plus do tego wymienię olej w silniku, plus wszystkie filtry i samochód będzie do zabrania. Też wiem, że trafi do dobrego domu, nie na handel. Także po 3 latach kończy się przygoda z Corsinką i kończy się przygoda z Ursusem, a raczej z wyglądem Ursusa, takiego jakiego żeście go znali, czyli Lucyfera. Zobaczcie. Zobaczcie. Nie ma, nie ma, nie ma nic. Jest wszystko porozbierane, poodłączane. Pierwszy raz chyba takiego widzicie, co bez niczego, żeby był tutaj. No cóż, tak sobie zaplanowałem i tak jest. I tak też będzie. Dzisiaj najprawdopodobniej kabinę ściągniemy. Tylko czekam, aż znajomy mi da znać, czy przyjedzie dzisiaj i o której. Bo kabina tak naprawdę zaraz sobie tylko odkręcimy tutaj mocowania przód i tył. I kabina jest do ściągnięcia. Wszystko już jest podłączane, porozbierane. Nie ma tu już żadnych zabudów. Kurde, ciemno trochę, trzeba by zaświecić światło, co? Świecimy. Zaświecimy światło z jednej, z drugiej, z trzeciej strony. O. Jeszcze wiecie co? Tutaj Mówię, coś tu jest nie halo, nie? Że mi tak błotnik obdarło, zdarło uszczelkę z drzwi w tym roku. Mówię, o co tu chodzi? Wiecie co? Puścił tu spaw. I to chodziło w tej we w te, na tym zawiasie. No i jak to zobaczyłem, to od razu mówię, poprawię, żeby już nie było problemu z tym. Zawias jest już dobrze spawany zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Wtedy jeszcze jak to spawałem, to miałem stary ten migomat i on no nie spawał tak jak powinien. Dlatego też jest jak jest. I tu już mamy porozbierane już, jak widzicie. Nie ma zabudów, nie ma nic. Wszystko jest odsłonięte. Ściągamy kabinę tak jak jest. Tylko jeszcze tak, muszę odkręcić mocowania. Muszę odkręcić kabinę tutaj tu od spodu są mocowania do podłogi, a raczej podłogi do kabiny. Muszę je odkręcić jeszcze. Wyjedziemy sobie na dwór, bo innego wyjścia nie ma. Ale zanim wyjedziemy, to muszę jeszcze odkręcić tamtą blachę, odkręcić tą osłonę i zbiornik odkręcić od kabiny, bo zbiornik musi na razie zostać. Dopiero jak już wjedziemy bez kabiny tutaj w to pomieszczenie, wtedy sobie rozbieramy resztę, czyli podłogi, pedały, zbiornik, wszystko co zostaje do kabiny dołożone. No i zaczynamy remanent. Pewnie nie widzieliście jeszcze takiego co Lucyfera porozbieranego. Co do rozbiórki, to skóra z Freelandera, bo kierownica jedzie do obszycia. Ja sobie na razie założyłem taką zapasową kierowajkę od tego starego Freelandera, co tam stoi z tyłu. A ta kierownica dzisiaj jedzie do obszycia i w przyszłym tygodniu ją odbieram gotową. Orbitrol wylatuje stąd, gdzie jest w tej chwili. W ogóle to tak myślę nad tamtą kabiną. O, idę, bo deszczyk zaczyna kropić. Muszę frelka zamknąć. Dopiero co kierownicę wymieniłem na tą, no tamtego, no żeby tylko przejeździć, taka zniszczona, ale ważne, że jest. Że nie będę musiał tego samochodu unieruchomić. I co? I doszliśmy z tatą do wniosku, że będzie cały ten kokpit odcięty. To co tu widzicie. Będzie zwężony, będzie przerobiony, tak żeby tutaj móc zastosować podwieszone pedały.
Z pompkami, pompki będą schowane tu w ten kokpit, nie tu na zewnątrz. I pedały będą zrobione jak należy, podwieszone i kokpit będzie troszkę węższy, żeby było też lepiej wsiadać. Tak miały to inne, znaczy te same kabiny, tylko że z wąskim kokpitem, tak. I jak ją położymy już na gotową 60, to jeżeli tu będzie się dało, to ten błotnik zostanie wycięty, na ile się da, będzie zwężony i obniżony, tak żeby tu na tej prawej stronie zrobić pełną zabudowę sterowań. Co ja przez to rozumiem? Czyli tak, biegi, reduktor, załączanie napędu, załączanie wałka, podnośnik, bo tu będą dwa rozdzielacze i kompletna taka zabudowa, wiecie, jak w John Deere'ach to jest po prawej stronie. Chcę takie coś uczynić. No i joystick od tura gdzieś muszę tutaj wrzucić jeszcze. A strona lewa pozostanie bez zmian. Także czas się brać za robotę, idę tą kabinę odkręcać do zera i ściągamy. Także dobrze napatrzcie się, bo dzisiaj już tej kabiny nie będzie. Niestety nie. Także się dobrze napatrzcie jeszcze na ostatni wygląd tego ciągnika. Wszystko rozkręciłem, przynajmniej w teorii. Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, jak zaczniemy ściągać. Kierownica też jest wykręcona, tylko żeby ją ściągnąć do demontażu kabiny. Wszystkie poduchy są odkręcone, przód, tył, mocowania podłogi, schodki. Wszystko jest pościągane i wyjeżdżamy na dwór i niech czeka na kolegę. Zaraz wam pokażę, jak odpalamy tego brzdunca. W tej chwili, gdy mu powyrywałem większość flaków elektrycznych. I zobaczcie, jak się... Ja myślałem, że to olej, a to tak, olej, ale ze wspomagania się znowu leje. Ja już nie mam słów do tego wspomagania, do tej pompy Hylmeta. Trzeba będzie chyba coś wykombinować teraz, jak będę miał wszystko porozbierane i zrobić to, wywalić z tego rozrządu, a zrobić z wału zasilanie. Może nawet zewnętrzną hydraulikę z wału. Panie, graj buty! Graj, śpiewa zespół Mewa. Idę, drzwi otworzę. Wyjeżdżamy i przodem tu się ustawimy. To tylko się pasy przeplecie przez ramę. Podjedzie kolega turem i mam nadzieję, że zdemontujemy i porównamy sobie dwie 60. A tą 60 też pewnie będziecie dobrze znać. I tego kolegę też.
Dobra, dobrze, że pompę wyłączyłem, to mi się tu olej nie leje. No i co? Żegnamy się, Ursus, nie? Powoli, nie bądź narowny. No cóż, coś się kończy, coś się zaczyna. A może go cabrio zostawimy, co? Błotniki kupimy, założymy i będzie kabriolet. Nie ma mocnych na to. Teraz to zwykło 60. Bez zabudowy, bez niczego. O. Bez wydechu to fajnie chodzi, co? Patrzcie się, jak się kopci. Na momencie kopcenia. Także papa, kabinka, papa. A my zaczynamy zabawę. W rozbiórkę wszystkiego. Znaczy tak, jak ściągniemy kabinę, to wjedziemy na warsztat, ściągamy podłogi, ściągamy pedały, tamtą stronę, wszystko tu rozbrajamy, bo to i tak jedzie z kabiną, żeby wszystko pasowało. Jak ładnie pyrkota.
Dobra, nie będziemy go męczyć. I co? I zaczynamy zabawę. Najpierw rozjeżdżamy silnik i skrzynię. Będziemy mieli silnik na wózku. Zrobimy sobie silnik, odłożymy go. Znaczy na wózku. No na wózku to będzie, to nie sobie wisi. A potem podjeżdżamy tu pod skrzyniochę, odjeżdżamy od mostu. Robić to robić. I cały będzie malowany, wszystko tutaj odnowione na czarny półmat. Calutki kadłub na czarny półmat. Koła jeszcze raz będą malowane w czerwony plus bezbarwny, bo teraz jest tylko sama farba. To jest chlorokauczukiem pomalowane. Będą odnowione i jeszcze i bezbarwnym jeszcze walnięte, żeby był wysoki połysk. I tak samo tu, bo maskę i tak będę musiał ciąć tutaj dotąd, żeby tamtą kabinę zmieścić. Także jeszcze raz będzie pomalowana, jeszcze większą ilością wszystkie te zaprawki, co tutaj są poobdzierane, wszystko zrobię. O, zobaczcie, jak ładnie odchodzi, bo tu zawadziłem. Także to wszystko będzie zaprawione, poprawione. I jeszcze raz będzie pomalowana większą ilością klaru z dodatkami Metal Flakes plus kilka warstw klaru. To musi być wysoki połysk, tak jak pianino lakierowane. Teraz sobie postawiłem taki cel. Także cóż, czekamy i tyle. Na razie jeszcze tylnej szyby nie ściągam, niech sobie będzie. Czekamy na znajomego. Jedzie majster, zaraz będziemy ściągać.
Tamta szersza to pójdzie na
Tata już szykuje palety. Zaraz będziemy szykować. Chyba poznajecie tę 60, co? Co jedzie w oddali. Chyba poznajecie, nie? Stachu, gdzie masz szybę?
Zgubiłem na sianokosach.
Klimatyzacja, mówisz?
Tak.
<laughs> To podjeżdżamy, rozbieramy tego dziada. Kurde, przyjechał jeszcze drzewa mi. Ty jeszcze drzewa może byś mi połupał, co? Widzę, zestaw masz.
Cześć. Dzień dobry.
Także ściągamy, pasy są. Ja tam zaraz wskoczę. Ściągamy. Teraz już powinno pójść, bo nie odkręciłem podłogi w jednym miejscu.
Żeby tutaj tych przewodów nie potargać. Do przodu trochę nie.
Do przodu trochę, Mateusz.
No i do góry.
I do góry.
Jedziemy do tyłu powoli. Dobra, dobra. I tak się kończy era Lucyfera. Dobrze, że Mateusz przyjechał i mi pomógł tutaj. Mateusz, jak możesz, to tam ją za tamtą kabinę stawiamy. Ja widzę, włącznik świateł masz tutaj. Tak jak u mnie. Na palety ją postawimy. Taki ostatni raz taką 60 widziałem 4 lata temu, <laughs> jak my ją robili po zakupie.
Nie tak blisko, bo...
Zaraz założymy. Dawaj Mateusz, dawaj! To się nazywa pomoc. Nawet żeście pewnie nie sądzili, tak, że się z Mateuszem znamy.
Dobra.
Tak.
Dobra.
Kładziemy, Mateusz, w dół! Odjeżdżaj powolutku.
Na dół, na dół.
Poczekaj. I kładź, Mateusz, kładź, kładź. Odjeżdżaj, Mateusz. Ale to się poprzekręcały tylko. No to teraz przekładamy widły i gitara. No i widzisz? Kurde, dobrze, że miałeś czas i mi przyjechałeś pomóc, bo normalnie gdzie bym to ściągnął? Czym?
Cześć.
Ostatni raz taką 60 widziałem 4 lata temu. Bez kabiny.
Nic się nie dzieje.
Czym byś ściągnął coś?
A nie uderzyłem tam dachu?
Nie.
Bo myślałem, że uderzyłem.
Nie, bo to spadło tamte.
Aha, no to do.
Nie, tu się nie stało, Mateusz.
Nie, myślałem, że ten.
Ja pierdzielę. Teraz mnie czeka roboty.
No i co tu będziesz robił? Tu coś będzie zmieniał?
A co? No? Proszę?
Tu coś będzie zmieniał? Nie.
Wszystko, Mateusz.
Co będzie wszystko zmieniał znowu?
Wszystko będzie robione.
To gdzieś.
Tak, to w ogóle jedzie wybierak z tym, znowu z klientem, znowu z tą kabiną, nie?
Ten zbiornik mam dać.
Bo to cała zabudowa jedzie.
No. No.
Kurwa,
A podłogę to zaraz wyprostujemy. I co? Zwolnicę trzeba ściągać, bo zezwolnić się tak, stamty się leje na koło.
Mhm. Słuchaj, u mnie to samo się... O,
Tu
I no,
u mnie się leje na hamulce.
się leje. I tu właśnie się leje na hamulce z tej
Tłoczki.
a nowe były
strony. A 2 lata temu
I ja to
Zimmeringi.
Mateusz...
zakładałem też nowe i pierun strzelił.
Było 2 lata temu Mateusz wszystko nowe
Tak.
No ja tak samo.
zakładane.
I ty się leje tu, tam, z końca, a wszystkie były nowe pozakładane.
Wszystkie Zimmeringi, bo to przecież od 40 zakładałem te zwolnice
Tak.
Wiem, bo robiłeś wtedy, pamiętam,
wtedy.
I
mówiłeś.
No, wtedy co robiłem, nie?
wszystko było zakładane nowe i leje się.
I tak, skrzynia będzie odjechana od mostu, bo tu się zaczyna lać.
No. A, na społowieniu.
Na łączeniu. Już mi się kurwa leje, nie lubię czegoś takiego. Przystawkę napędu trzeba odkręcić, bo leje się tak samo już z przystawki, bo nie założyli uszczelki, tylko dali na sam silikon.
Mhm.
Silnik będzie wyciągany, bo będzie wał wymieniany, wałek rozrządu, ogólnie cały dół robiony.
Mhm.
Bez cylindrów, bez tego, no bo tu góry nie będę ruszał, bo jest ok.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko wał do wymiany.
Mhm.
<laughs> No i wał będzie dany wzmocniony, kuty. Jak najmocniejszy, żeby tylko się dało. Turbosprężarka będzie większa założona, bo to jest troszkę przymaława.
I rozerwie silnik.
<laughs> I tata podsumował, rozerwie silnik. Nie rozerwie! Teraz półtorej bara go nie rozerwało, to i później go nie rozerwie.
Ale przydałoby się, jakbyś zrobił ten, chłodzenie denka tłoka. To by było...
Myślę nad tym, no bo jak będę miał wał wyciągnięty, będę miał dostęp do tego.
Bo to pod turbo powinno być, bo wiesz, bo jak dmucha, to większa jest temperatura spalania.
O. Będzie dołożona jeszcze Mateusz chłodnica oleju.
No.
Tylko tu muszę się...
Ja też myślałem, żeby właśnie kiedyś sobie tak zamontować chłodnicę oleju do silnika.
Tylko tu muszę wszystko to, co tu jest, muszę przebudować, żeby się pomieścić, bo zobacz, że już nie ma miejsca.
Gdzie ty to tu upchasz tą? No nie ma.
Jest intercooler, jest filtr powietrza, ale filtr powietrza to myślę dać gdzieś z boku, tam jak wiesz, jak będzie kabina czy coś.
Ale i na takim ci da... Bez, aha, bo to najpierw stożkowa, tu jeszcze go...
Tak.
Jeszcze tutaj go dodatkowo.
Tu jest filtr podwójnego filtrowania, stożek to jest tylko założony, żeby te pierwsze pyłki łapał.
Aha.
Bo tu jest wlot ogólnie tego filtra, nie?
No, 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 no.
I założyłem tak, mówię, żeby nie był, czy wiesz, pusty wlot, to ten niech ma ten stożek jeszcze.
Mhm.
Ogólnie są dwa filtry w środku, to jest filtr Donaldsona, nie?
Mhm.
Intercooler z wentylatorem <laughs> dołożonym, bo wiesz, ciągnik ma inne prędkości, żeby go dochłodzić, nie?
No wiem. Mhm.
Wentylator on Massey Fergusona, 8 łopatek.
8 masz. To jakiś...
No to ten wentylator ma to już 3 lata temu założyłem.
No ja mam ten taki plastikowy, ten taki...
Ty masz Zetora, bo ty masz Zetora.
Zetora mam.
I ludzie...
Ale też daje radę. Tylko że go niepotrzebnie skracałem, bo mówili, że trochę trzeba skrócić, a on by się zmieścił się.
Ale wiesz, bo to mieściłby się, a druga sprawa jest taka, że tu nie pasowałby Zetora. Bo pompa od Perkinsa ma inne piasty, inny rozstaw śrub.
A bo to tak, bo to jest silnik Perkinsa.
Perkins. A to jest od 4P od Massey Fergusona i uwierz mi, że 3 lata temu, jak w 2021 go kupowałem, bo szukałem wentylatora wtedy, kosztował 36 zł na Allegro, bo nikt o tym nie wiedział.
Wiem, wiem.
A ja jak to rozpromowałem na grupach różnych 3P i ten, to teraz już 80 zł kosztuje.
Że można takie coś założyć.
Bo ludzie zaczęli to kupować, bo to jest, wszystko pasuje, widzisz rozmiar, na piasce tylko odkręcasz, zakręcasz i
No wiem. Śruby. Na ile? Na nawet 4 śruby?
tak.
No to w sumie jak tamten.
Ludzie przerabiali Zetora do tej pory, a w Zetora, żeby na Perkinsa założyć, to trzeba i otwory nowe wiercić i wszystko.
A zbiornik zostaje ten sam?
Nie, zbiornik jedzie razem z tym.
Inny. Gdzie? Pod spód? Aha, ja jedzie też.
Zbiornik jest tu przy kabinie.
Zbiornik jest do kabiny.
Mhm, to już wszystko.
Zobacz, jaka kabiniocha.
No spora gdzie atakował.
To ten to tylko zostanie jako tur.
Ten jako tur.
No ale koła musisz.
Do tura tylko. Koła może w zimę będę modził.
Tylko jak mówię, jak balonówki jak chcesz, to jodełkę.
Założę, ale te takie nie, jodełkę. Tak jak te co mówiłeś, takie założę.
Ja miałem te zwykłe, to chłopie, to jest
Bo w polu czasem to się nie skręci. Właśnie lepiej założyć niż z jodełką.
tam z tyłu, co miałem kiedyś maszyny, nie?
Hmm.
To miałem talerzówkę i było mokro. Właśnie, bo to była wiosna, to talerzowałem, to były moje początki kanału. Nie mogłem jej podpiąć, bo miał te koła, wjechałem w to błoto, koła się oblepiły, nie skręcisz.
No nie.
Hamulce trzeba było rozpinać, hamulcami skręcać, chłopie, bo nie skręcisz.
Aha, aha, no takie zasady.
Dlatego bierz jodełkę, bo jodełka zawsze w polu ci skręci, a te balonówki co do przyczepy, to do przyczepy się nadają, a nie do skrętu, tak?
Nie, no właśnie taki będzie plan. Jak będzie trochę funduszy, to myślę, że właśnie założę takie od razu. No już swoje zrobiła.
Dobra, to leć panie, nie trzymam cię. Swoje zrobiła, swoje zarobiła, masę ja kupiłeś.
No to ja kupiłem.
Dzięki temu.
Ale szczerze nie wiem, czy bym ją sprzedał.
Żal, nie?
Żal, bo za dużo roboty jest zrobione, wywalone, wiesz?
No to tak samo jak ta moja.
I szkoda trochę, bo znowu wszystko jest wymienione i wiesz co jest, nie? Tak naprawdę, skrzynia po remoncie, wyjdź wyje, no cóż, no takie uroki są.
Która nie wyje, powiedz mi.
Zwolnice wymienione, atak wymieniony od Zetora, silnik zrobiony.
Powiem ci przykład. Pan, od którego kupowałem tokarkę, ma 60, robi ją na błysk.
Mhm.
Zrobił mu gościu mechanik calutką skrzynię, calutką.
Mhm.
Wszystkie tryby nowe, wałki, łożyska, nowiutkie, wszystko, tylko obudowy stare zostały.
No. No.
Atak Zetora skośny wyjechał, żeby załadować tę tokarkę, podpiąć taki z tyłu wysięgnik. Jedzie na jedynce, a tu
Wyje.
mówię, panie, co panu tak wyje? Mówi, no co, no skrzynia, puścił tylko sprzęgła, tu wu, wu, wu. Mówi, że ten mechanik mu powiedział, że mówi, nic z tym się nie zrobi, może się kurwa ułoży, jak będzie robił, ale mówi tak, on tylko rekreacyjnie se wyjedzie, to mówi, ona się w życiu nie ułoży.
No. To nie. Nie, ciszej jest trochę, bo z Przemusiem jeździłem rok wcześniej, no to mówi, że ciszej trochę.
Tak.
Układa się, no ale tutaj to chodzi cały czas, robisz, nie?
Ale to jak robisz, a on jak wyjedzie raz na ruski rok, to w życiu się to nie ułoży.
Powiem ci, że najgłośniej wiesz jak chodzi? Na wałku. Bez wałka ciszej chodzi. A na wałku głośniej.
<laughs> Chyba każdy tak ma, u mnie to samo.
No.
U mnie to samo jest też. Ale powiem ci, że ta kabina jest i tak szersza twoja niż ta moja.
Także tak to wygląda.
No ale to wiesz, naglak, tak?
Nie. No naglak, nie?
Szyby masz otwierane z boku i to jest fajne.
Tam, z tamtej strony, no.
Ja miałem ogólnie, mówię ci, nową też kupować i ją tworzyć od podstaw, ale... Bo one mają fajne to. To mi się podoba, że tu bym se odciął.
Mhm.
Szyba zostaje, a ja se tu robię, wiesz, skracam wszystko i robię płaską podłogę.
Mhm. No. No, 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 no.
Tylko tyle, że...
Ile ci wyjdzie podłoga, tyle sobie możesz dokrócić, nie?
No to właśnie chodzi.
No.
A w mojej jest szyba do samego dołu i już jest kij, bo trzeba będzie całą szybę wymieniać wszystko, nie?
No i dupa. Mhm. Przerabiać większe.
Dlatego to są te kabiny są fajne pod tym względem, nie? Że to możesz sobie obciąć i zrobić, albo taką kieszonkę se tu walnąć.
No, z tamtej strony jest.
Farmot miał chyba tak mój, właśnie kieszonkę z prawej strony.
Z tamtej strony jest kieszonka, bo tam masz na graty jakieś, nie?
No. Ale trzyma się, co? Ile ona ma? 3 lata już, czy więcej?
Kabina? Nie, więcej ma.
Więcej chyba, bo ja pamiętam, jak żeś remontował to.
Kabina ma 5 chyba, albo 6. 5 lat na pewno będzie.
Tyle już minęło?
5, ja... Tak.
Boże, ja dopiero pamiętam, jak żeś ta jechali po nią.
Po śmierci ojca ją kupiłem. 60 ma już u mnie 7 lat.
Ty właśnie, a jak ten Władek, powiedz ty mi, skończysz go do przyszłego roku?
Do przyszłego? Nie wiem. Do któregoś skończę może.
Ale jeszcze nie wiesz do którego?
Nie kameruj, bo będą, wiesz, nagrania, że będę musiał zrobić.
<laughs>
Kiedyś go zrobię.
Ale ty to idziesz na grubo, druga sprawa jest taka, że chcesz go zrobić raz a dobrze. Już na sprzedaż nie będzie, tak mój poszedł.
Nie, nie będzie, ten nie będzie.
On zaczyna u was gospodarkę i...
To jest nówka sztuka. Znaczy nówka sztuka była.
Kupiony?
Kupiony, nówka był. U nas był pierwszy właściciel jesteśmy.
No i dlatego sentyment. Ty się nauczyłeś nim jeździć, ja się nie mogłem przyzwyczaić, a mój tata to już w ogóle.
Także tam nie ma co. Ja jeździłem. Nie, człowiek.
Jak siadł do tego, to nie wiedział, który bieg wrzucić.
To jest, dobre jest strasznie.
Ale MTZ jest jeszcze lepszy pod tym względem. No,
Jak ja widziałem, jak Karol z tym pronarem jeździł i on tam tych biegów, wie... Poczekaj! Ja mówię, daj ty mi spokój z tym pronarem.
Maszyna losująca, zwolnienie blokady, pyk, weszedł ten, to jedziemy.
Ta. Szwagier też swego czasu jeździł trochę tam w pracy na tym pronarze. Mówię, ale tam u ciebie jak w tym robocie jeździłeś, to jak tam było?
Przemek teraz jeździ pronarem w robocie.
No to tym samym!
Mówił ci?
No to tym samym szwagier jeździ, bo przecież oni pracują na tej samej zmianie.
Tym samym? No.
No to szwagier też czasami polewajką tam jeździł, czy ten.
No i mówi...
No to mówi, a szwagier się pytam szwagra, jak tam jest, jak tam te biegi? A które wylosujesz, na którym jedziesz? I tyle.
Znajomi mi mówili, że u nich na wsi ma Belarusa nowego, gościu. I mówi tak, jak jedzie z przyczepą pełną załadowaną, jest góra, przed górą staje, losuje bieg, wbija jakikolwiek, już na tym biegu jedzie, już nie zmienia w trakcie do góry.
No.
Mówi redukcja, nie redukcja, mówi w grę nie wchodzi, wbija na samym dole i tak jedzie już do samej góry.
Ale w tych starszych to masz takie, że masz, tu masz tylko, że przełącznik, że szybszy mniej...
Tak. A on ma Belarusa 2016 czy 17 rok mówili, ten nowszy.
A, to tam już inne są. Mhm.
To tam wbierz, wbija bieg jakikolwiek i jedzie już do samego końca.
No właśnie.
W 60 to szybko chociaż przełączysz, ale w tym...
60 ta przełączysz i tyle, no.
Dobra, nie trzymam cię, Mateusz.
Ja też jadę.
Dzięki ci jeszcze raz za pomoc.
Nie ma za co, mam nadzieję, że zrobisz to.
Kabinę jeszcze będziemy zakładać, jeszcze jedną, jak będzie gotowa, to się jakoś założy, nie?
Dobra, założymy. Założymy.
Tamta będzie lżejsza, bo nie będzie dachu, nie będzie szyb, nie będzie nic, tylko samą ramę z błotnikami.
No, patent mamy, to założymy.
Patent jest już na to.
Dobra, ja to jadę. Trzymaj się jeszcze raz.
Jedź, trzymaj się, jeszcze raz dzięki.
Na razie, trzymaj się, cześć.
Pal maszynę i ogień. <laughs> Mateusz! Trzeba było do przodu i do tyłu. O! I do tyłu. Nie będziesz cofał. <laughs> Siuntka rozebrała siuntkę. Trzymaj się! A my idziemy. No nie, no tata mi zamknął bramę, a ja jeszcze mam motor na zewnątrz. I kabinka leży. Już zdjęta. A tu lucyferek bez kabiny. Dawno nie widziałem tego widoku. Dawno go nie widziałem bez kabiny. No ale cóż, trzeba to trzeba. Także czas rozbierać dalej. Ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj sobie daję spokój. Jutro jest kolejny dzień. Jutro zaczynamy dalszą rozbiórkę. Czyli podłoga, zbiornik, mocowania kabiny, wybierak biegów i mamy skończone. Kabina do zabrania kompletna. Także jeszcze dzięki wielkie jeszcze raz dla Mateusza za to, że przyjechał, za to, że mi pomógł to ściągnąć. Także to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć!